No witam. Nurtuje mnie takie jedno pytanie. Czy powinienem vlogować po polsku? Czy nie? Co myślisz, Martyna?
Myślę, że to mogłoby być ciekawe. Zaczyna się ciekawie.
No, jak na razie jest bardzo ciekawie.
Strasznie dziwnie mówi się do kamery po polsku.
Strasznie dziwnie, strasznie dziwnie, bo jestem przyzwyczajony do robienia tego po angielsku, więc nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pojedziemy sobie dzisiaj do centrum Londynu i pochodzimy sobie tam gdzieś i właśnie będziemy wsiadać w autobus i będziemy tam jechać. Dziwnie mi się vloguje po polsku, bardzo dziwnie. No i jesteśmy sobie już w centrum, jest dość ładna pogoda, krótki rękawek, ładna pogoda na jesień w Londynie. I będziemy sobie chodzić, robić jakieś fajne zdjęcia, nagrywać coś fajnego. I będę się zastanawiał, czy powinienem vlogować po polsku, bo trochę dziwnie jest, ale chyba w sumie spoko. Chyba jest mi bardziej naturalnie mówić po polsku, no wiadomo, mój język, umiem go już tyle lat. Używam go nadal na co dzień, bo z Martyną rozmawiamy po polsku oczywiście, więc nie wiem, co wy myślicie. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na temat mojego vlogowania i prowadzenia kanału po polsku, bo ja sam nie wiem, jak to wygląda. Nie wiem, jaki byłby tego odbiór, czy ktoś by to oglądał. Więc jeżeli oglądacie i byście oglądali, to dajcie znać w komentarzach. A my zobaczmy, co dzieje się w Londynie. No i zmierzamy sobie w kierunku St. Paul's i tak sobie myślimy, może byśmy się jakieś kawki napili. Co ty na to, Martynka?
Zdecydowanie matcha latte.
Matcha latte? Ja chyba jakiejś zwykłej kawki, bo tak czuję, że kawka, którą wypiłem w domu, była taka jakaś sobie.
Była najgorsza kawa, jaką piliśmy od 2 lat w Londynie.
No, nie była za dobra. Chyba jakąś lewą kawę kupiłem. Więc pójdziemy i wypijemy jakąś dobrą, może w Precie albo gdzieś. Zobaczymy, co nam się przytrafi po drodze. No i tak sobie chodzimy w weekendy na spacerki po Londynie. Strasznie pusto jest w centrum Londynu w sobotę, niedzielę. Oczywiście w takich turystycznych miejscach nie, ale no gdzieś w takich miejscach, jak jesteśmy teraz, czyli w takich miejscach, gdzie ludzie pracują, no to jest cichutko, nic się nie dzieje. Jest tylko paru zabłądzonych turystów. No i my.
Idealne warunki na zdjęcia i kręcenie filmu.
No dokładnie. Także my sobie lubimy tak pochodzić po takich miejscach, gdzie nie ma ludzi. Tam, gdzie są ludzie, jest, no, to nie jest już tak fajnie.
No bo jest za dużo ludzi, jest za dużo turystów, którzy chodzą z głową w chmurach. Zastanawiałem się nad tymi pączkami wegańskimi, ale stwierdziłem, że mam pączek na brzuchu, więc nie będę kupował pączków, więc pójdziemy tylko na kawę. Bez ciastek. I na siłownię od poniedziałku. No, to kawka. No i mamy kawkę. Jeżeli nie ma pączka, to przynajmniej kawa z cukrem. W sensie z syropem pumpkin. Bardzo, bardzo dobra. Taka jesienna, jest tylko parę miesięcy w roku. Martyna też lubi.
Tak. Z mlekiem kokosowym najlepszy.
A ja z sojowym. Bardzo dobra. Pyszna. Kawka wypita, więc teraz będziemy sobie chodzić koło St. Paul's Cathedral, czyli katedry Świętego Pawła, tak to po polsku się nazywa, czy jak?
Tak, <laughs> myślę, że na pewno.
No i pokażemy wam parę ujęć z tego. W sumie spoko się chyba vloguje po polsku. Chyba spoko. Nie wiem, dajcie znać. Piękna jest ta katedra Świętego Pawła. Bardzo, bardzo ładna, bardzo lubię ją. Bardzo lubię tutaj przychodzić sobie połazić, ponagrywać i porobić zdjęcia. Bardzo lubię robić zdjęcia tej katedry. Kiedyś pracowałem niedaleko też, tutaj w Londynie, właśnie koło tej katedry, więc no fajna sprawa, fajna miejscówka.
A teraz już jesteśmy w miejscu, gdzie jest bardzo dużo turystów. Idziemy na most Millennium, czyli Millennium Bridge. I będziemy sobie siedzieć gdzieś tam przy wodzie i odpoczywać. Może jakiegoś timelapsa nagram czy coś. A później pójdziemy coś zjeść i chyba wieczorem może uda nam się na zachód słońca. Pójdziemy na dach, z którego widać fajnie katedrę właśnie, więc to może być ciekawe. Siedzimy już, mamy jedzonko. Martyna będzie jadła jakieś tam jack wingsy czy coś takiego. A ja będę jadł japońskie tofu curry. Dobre, dobre. Dobra, to zjemy i może wrzucę wam timelapsa. Ale fajna sprawa, udało mi się nakręcić, jak most się składał i rozkładał. Chyba z trzeci raz to dopiero widziałem, więc macie szczęście, to chciałem powiedzieć. Nie wiem, myślałem po angielsku, mówiłem po polsku. No a teraz już będziemy zmierzać sobie z powrotem w stronę... Nie wiem, czy cokolwiek słyszycie, bo jedzie jakieś pogotowie czy coś. Zmierzamy już w stronę z powrotem, w stronę... <laughs> Jezu, co tam się dzieje?
<laughs> Co tam się dzieje?
Zmierzamy już w stronę St. Paulsa znowu i będziemy wchodzić na ten dach i może coś tam fajnego nagramy.
To jesteśmy prawie na miejscu, no i będziemy wchodzić na ten dach. Zobaczymy, jak to tam wygląda. Mam nadzieję, że spoko.
Mam nadzieję, że nas wpuszczą.
No ja też mam taką nadzieję. No i jesteśmy na tym dachu. Fajny dach, nie? Fajne ujęcia, można ponagrywać, można porobić fajne zdjęcia i można sobie fajnie pochillować. Podoba mi się. Fajne daszki są niektóre w Londynie do pooglądania. Fajne. No, ale vlog jest o tym, czy powinienem vlogować po polsku, więc dajcie znać, co myślicie, bo mi się wydaje, że w sumie chyba więcej mówię, jak mówię po polsku, więc nie wiem, czy to dobrze, czy źle, więc dajcie znać. I to w sumie koniec tego vloga, więc trzymajcie się, na razka.